Ogarnij.
Chaos.
Podcast o tym, jak wyjść z przepracowania.
I zacząć robić to, co naprawdę ważne.
Cześć, z tej strony Marcin Kwieciński.
Oraz Mikołaj Foks.
Witamy Was w piątym sezonie podcastu Ogarnij Chaos. W tym podcaście, w tym sezonie porozmawiamy o tym, jak ogarnąć chaos w firmie.
W firmie, ale także w innych organizacjach, bo wprowadzanie porządku do firm, do organizacji to jest duże wyzwanie i dlatego przygotowaliśmy dla Was naszym zdaniem doskonałą checklistę czternastu podcastów i każdy z nich to będzie osobny punkt, który warto sprawdzić i zobaczyć, czy można coś poprawić, żeby w miejscu pracy było mniej chaosu i w związku z tym, żebyśmy pracowali efektywniej, przyjemniej, w mniejszym obciążeniu, żeby było po prostu lepiej.
Tak, przyjmujemy taką tezę, że w uporządkowanej firmie pracuje się nie tylko efektywniej, ale i wygodniej i co najważniejsze, bez przepracowania. Zatem jakie będziemy mieli odcinki? Odcinek pierwszy, porozmawiamy o jednej oczywistej technice, której brak rozwala nam skuteczność zespołu.
W drugim odcinku będziemy mówić o misji, wizji i wartościach. To są puste słowa, na które nie warto tracić czasu, a może coś więcej.
Odcinek trzeci, kultura organizacyjna. Przyjrzymy się, czy kultura organizacyjna ma coś wspólnego z efektywnością firmy.
Odcinek czwarty. Kiedy odtworzyć strukturę firmy i dlaczego to boli?
A w odcinku piątym porozmawiamy o kompetencjach miękkich i zastanowimy się, czy one się przekładają na twarde wyniki.
W szóstym odcinku i w siódmym, to będą dwa połączone odcinki, będziemy mówili o procesach, procedurach i projektach.
W odcinku ósmym na warsztat bierzemy mikromanagement. Przyjrzymy się, dlaczego ma się tak dobrze w wielu firmach, które spotykamy, a skoro ma się tak dobrze, to może jest w nim coś skutecznego.
W dziewiątym odcinku porozmawiamy o tym, co zrobić, aby zespoły szybciej i łatwiej realizowały zadania.
W odcinku dziesiątym porozmawiamy natomiast, dlaczego zaskakują nas problemy, o których wiedzieliśmy dużo wcześniej.
Jedenasty odcinek to praca zdalna i hybrydowa, patologia czy innowacja?
A dwunasty odcinek to rozmowa, szczera rozmowa na temat well-beingu. Warto w to inwestować, czy może to wyrzucanie pieniędzy?
W trzynastym odcinku o tym, jak menadżerowie mogą wykorzystać A I, czyli sztuczną inteligencję, w organizacji pracy zespołów.
A czternasty odcinek zamykający poświęcimy temu, jak wprowadzać zmiany i dlaczego one czasem wychodzą, a czasem idą jak po grudzie.
Zapraszamy na piąty wspólny sezon podcastu Ogarnij Chaos i mamy nadzieję, że te nasze rozmowy pomogą Wam wprowadzić porządek w Waszych firmach, w Waszych organizacjach i tym samym w Waszym życiu. Serdecznie zapraszamy.
Marcin Kwieciński.
I Mikołaj Foks. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Ogarnij.
Chaos.